Witam serdecznie dzisiaj po południu. Z czego wynika rytm dolara, czyli dolar co dalej? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków oraz oczywiście wszystkich gorąco zapraszam na darmową konferencję, która będzie miała miejsce w przyszłym tygodniu, XTB Investing Masterclass. Tam na dole w opisie jest specjalny link, żeby się zapisywać. Zaczynamy!
Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy Xstation 5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak.
Z czego wynika rytm dolara, czyli dolar co dalej? Drodzy Państwo, weźmy na tapetę amerykańskiego dolara, żeby zrozumieć to, co się dzieje na innych rynkach, na różnych innych klasach aktywów. Zaczynamy od standardowego indeksowego dolara i część inwestorów myśli, że dolar indeks będzie znowu sygnalizował nam umocnienie amerykańskiej waluty, że presja powróci, że tendencja umocnienia aprecjacji tej waluty będzie trwała, a eurodolar, ponieważ teraz w piątek zawsze posługujemy się wykresami tygodniowymi, także sygnalizuje, że ma część inwestorów cały czas apetyt na to, żeby amerykańskiego dolara kupować. I od tego, gdzie dzisiaj będzie zamknięcie dnia, czy powyżej, czy poniżej poziomu 1,07 oraz poniżej czy powyżej poziomu 1,0650, ja osobiście także będę uzależniał, czy dojdzie do zmiany mojej percepcji co do krótkoterminowych perspektyw amerykańskiego dolara. Ale jak już wiecie, amerykański dolar bez względu na to, czy względem euro, czy też amerykański dolar na parze dolar do jena, czeka na bardzo istotną, ważną informację, czyli jakie będą dane o inflacji. Te dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych poznamy w przyszłym tygodniu i to one będą mogły zmienić percepcję inwestorów. A dlaczego? O tym za chwilę będziemy mówić. Drodzy Państwo, jak zachowują się amerykańskie obligacje, bo to jest teraz bardzo także istotne. Wczoraj, jak wiecie, nieudana aukcja amerykańskich 30-letnich obligacji o wartości 24 miliardów dolarów doprowadziła do tego, że część inwestorów postanowiła znowu wrócić do amerykańskiego dolara i była korekta na indeksie giełdowym Standard & Poor's. Jak zobaczymy teraz, co się dzieje, widzimy znowu presję na to, żeby rentowności spadały, więc początek sesji w Stanach Zjednoczonych przynosi nam spadek rentowności poniżej poziomu 4,60. Jako że jeden z wczorajszych materiałów był zatytułowany, że to właśnie ten rynek teraz wcześniej bardzo ładnie zaprognozował, że wczoraj była sesja spadkowa na indeksie Standard & Poor's, więc pytanie jest takie, czy poranek w Stanach Zjednoczonych, kiedy obserwujemy spadki rentowności amerykańskich obligacji w ujęciu intradayowym, nie zwiastuje czasem, że dzisiaj będzie sesja wzrostowa na indeksie Standard & Poor's. Jestem bardzo ciekawy, Czy ten bardzo prosty model pokazujący wpływ zachowania intradayowego, krótko, super krótkoterminowego amerykańskich obligacji wpływa na to, żeby zrozumieć lepiej, określić, w którą stronę pójdzie indeks giełdowy. Więc jestem ciekawy, czy dzisiaj, jak zrobimy sobie wejście w tym naszym nowym modelu, w tym naszym nowej formule, czyli podsumowanie dnia po godzinie 22, czy będziemy obserwować i raportować, analizować sesję wzrostową w Stanach Zjednoczonych. Już nie tylko zapraszam do tego, żeby wrócić na kanał o godzinie 22, ale także, żeby ten prosty model patrzeć, czy on się realizuje w praktyce. A jak widzimy, wykres cenowy obligacji, bo ten wykres cenowy także jest dla nas bardzo istotny, to widzimy, że walczymy bardzo intensywnie teraz o to, żeby wybić się z tego wielomiesięcznego kanału spadkowego cen obligacji. Na chwilę obecną kanał cały czas pracuje i gdyby się okazało, że dzisiaj rentowności spadają, oddalamy się od poziomu 108, ten poziom 108 wygląda na to, że rośnie na znaczeniu, plus jeżeli po danych, bo to jest wykres tygodniowy, jeżeli po danych o inflacji w przyszłym tygodniu okaże się, że jesteśmy znowu na trajektorii wzrostu cen, będzie się cena oddalała od poziomu 108, to będzie to jednoznaczny sygnał odwrócenia średnioterminowej tendencji na amerykańskich obligacjach, a jak widzimy tutaj prosta analiza techniczna sygnalizuje, że jest przestrzeń do wzrostu tych cen w okolicy 112, co by oznaczało, że rentowność amerykańskich obligacji może bardzo śmiało, nawet w krótkim tempie, spaść z okolic teraz 4,50, 4,60 w okolice 4%, 4,10, 4,20. Mniej więcej ten rejon byłby wskazywany, gdyby analiza bardzo prosta, analiza techniczna wykresu cen amerykańskich obligacji miała się spełnić. I dlaczego zaczynam od amerykańskich obligacji? Z czego wynika rytm amerykańskiego dolara? Naprawdę warto na samym początku przeanalizować zachowanie amerykańskich obligacji, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo trafnej odpowiedzi na pytanie amerykański dolar, co dalej, co dalej z amerykańskim dolarem? Pierwszy wykres. Jak już, drodzy Państwo, wiecie, dość często posługuję się tym wykresem, czyli spreadem rentowności amerykańskich obligacji i niemieckich obligacji. I jak widzimy tutaj, na przestrzeni ostatnich kwartałów i miesięcy, za każdym razem, kiedy ten spread się zmniejszał, czyli bardziej atrakcyjne stawały się niemieckie obligacje, tym występowała większa presja na to, żeby europejską walutę kupować, czyli żeby euro kontynuowało tendencję wzrostową. Natomiast zwiększanie się tego spreadu, zwiększanie się atrakcyjności rentowności amerykańskich obligacji powodował presję na to, żeby amerykański dolar był kupowany.
I krótkoterminowy rzut oka na ten wykres, który teraz jest w tle, też ładnie pokazuje, że wygląda na to, że teraz jesteśmy w momencie przełomowym. Dlatego, drodzy Państwo, ja tak bardzo teraz uczulam na zachowanie amerykańskiego dolara, bo ten krótkoterminowy spread między dziesiątkami amerykańskimi a niemieckimi sygnalizuje, że jest ogromna szansa, że odwraca się tendencja średnioterminowa na eurodolarze ponownie na wzrostową. Drodzy Państwo, ale jest jeszcze jeden prosty model, który jeszcze nawet lepiej obrazuje to, jaki jest rytm amerykańskiego dolara i odpowiada na pytanie dolar co dalej. I także tutaj posługujemy się obligacjami, rentownościami, czyli i w tym wypadku spreadem, czyli różnicą w oprocentowaniu niemieckich i włoskich obligacji. I na tym następnym wykresie bardzo ładnie to widać. Spread, wykres spreadu nałożony na wykres euro-dolara. I tu widzimy, że korelacja, powiązanie jest bardzo, bardzo silne. Jest jeszcze silniejsze niż tego spreadu między Niemcami a Stanami Zjednoczonymi. Dla części inwestorów spread włosko-niemiecki jest takim wskaźnikiem zaufania i potencjalnego kryzysu strefy euro, ale teraz w chwili obecnej, jak nałożymy ten spread na wykres euro-dolara, to on bardzo, bardzo ładnie pokazuje siłę presji na rzecz umocnienia europejskiej waluty, albo w sytuacji, kiedy pogarsza się sytuacja Włoch, kiedy percepcja inwestorów co do Włoch się pogarsza, to występuje presja na pozbywanie się euro, czyli powrót do amerykańskiego dolara. I naprawdę radzę i sygnalizuję, żeby w czasie rzeczywistym obserwować także te różnice, ponieważ spread nie jest jakimś, czyli różnica nie jest jakimś bardzo skomplikowanym matematycznym obliczeniem, więc każdy może sobie badać tego typu powiązania i patrzeć, czy to ładnie pracuje także w przyszłości. Naprawdę warto zwracać uwagę na to, co się teraz dzieje. Ja osobiście uważam, że teraz jesteśmy w momencie przełomowym. Jeżeli te dane o inflacji w przyszłym tygodniu spowodują, że amerykańskie obligacje zaczną znowu spadać na rentowności, czyli cena pójdzie w górę, a równolegle zachowanie niemieckich obligacji nie będzie aż tak bardzo wspierało, czyli spadki rentowności niemieckich obligacji nie będą aż tak silne jak amerykańskich, to wystąpi naturalna, fundamentalna presja na to, żeby euro-dolar poszedł w górę. Więc prawdopodobnie dzisiaj nie uzyskamy odpowiedzi na pytanie, czy przejdziemy poziom 1,07 czy 0,650, ponieważ teoretycznie wygląda na to, że idealnie jest teraz rynek wyceniony, który czeka na te dane o inflacji, które będą mogły ruszyć amerykańskimi, niemieckimi obligacjami, zwłaszcza amerykańskimi, pozwolą nam pokazać, jaka jest trajektoria inflacji, co inwestorzy myślą o inflacji, percepcji w kolejnych miesiącach w Stanach Zjednoczonych.
Dzięki temu będzie paliwo na zmiany, na kolejny impuls na amerykańskich obligacjach i pośrednio później także na amerykańskim dolarze, a poprzez amerykańskiego dolara praktycznie na wszystkie inne klasy aktywów, o czym będzie za chwilę. Dlatego uczulam na to, żeby bardzo ściśle teraz monitorować zachowanie amerykańskich i w ogóle obligacji. To jest bardzo, bardzo istotne. Jak zobaczymy długoterminową perspektywę, to bardzo łatwo także obserwować siłę albo słabość amerykańskiego dolara, a w ogóle percepcję euro-dolara poprzez pryzmat 12-miesięcznych rocznych punktów swapowych na tej parze. I kiedy ona wyraźnie rośnie, faworyzuje amerykańskiego dolara, to w naturalny sposób także jest to siła umacniająca amerykańskiego dolara i tej perspektywy punktów swapowych nie należy lekceważyć. I na chwilę obecną także widać, że nie ma presji na to, żeby dalej umacniać amerykańskiego dolara. Warto być o tym świadomym. Ten cały mechanizm może być zaburzony oczywiście przez czynniki losowe. Gdyby wybuchła kolejna wojna w innym miejscu świata, gdyby coś się wydarzyło, to oczywiście do bezpieczeństwa rynek będzie wracał, czyli będą kupowane franki szwajcarskie, amerykańskie dolary i w takiej sytuacji oczywiście ten rytm powiązania, korelacji różnych spreadów obligacji między eurodolarem, samym amerykańskim dolarem będzie zaburzony, ale przy założeniu, że takie wydarzenie nie będzie miało miejsca w kolejnych tygodniach i miesiącach, to naprawdę warto obserwować tego typu powiązania rynkowe, żeby zrozumieć i odpowiedzieć sobie na pytanie dolar co dalej. Natomiast, drodzy Państwo, jak już powiedziałem, to, co się wydarzy na amerykańskim dolarze, będzie także rzutowało na wszystkie inne klasy aktywów, ale dla nas, dla Polaków, szczególnie interesujący jest wpływ siły słabości amerykańskiego dolara, siły albo słabości euro na krajową walutę. I na tym wykresie, przypominam go od czasu do czasu także, jednoznacznie, bardzo dobitnie widać, że naprawdę na siłę albo słabość krajowej waluty nie wpływa to, co się dzieje w polskiej polityce, kto w Polsce rządzi, jaka jest polityka monetarna, fiskalna. Nawet te czynniki nie mają większego znaczenia. Najistotniejszym, a w mojej subiektywnej ocenie aż 80% wagi siły albo słabości krajowej waluty wynika z tendencji na eurodolarze, czyli siły albo słabości amerykańskiego dolara. Mówiąc w skrócie, jeżeli amerykański dolar się umacnia, czyli eurodolar spada, to występuje presja na pozbywanie się polskiego złotego. Ale w sytuacji odwrotnej, kiedy następuje zwrot, tendencja wzrostowa eurodolara, to złoty jest kupowany i nawet zachowuje się lepiej, ma takie dodatkowe wspomaganie i mamy aprecjację krajowej waluty. Naprawdę to powiązanie jest kluczowe, żeby zrozumieć to, co się dzieje na polskiej waluty. I naprawdę nie ma znaczenia, kto w Polsce rządzi, jaka jest polityka monetarna, polityka fiskalna, czy się ten przepływ do albo od amerykańskiego dolara. Można to łatwo Zinterpretować w taki sposób, że jeżeli amerykański dolar się umacnia, to są wysysane kapitały z całego świata, zwłaszcza z rynków emerging markets, są pchane do Wall Street, do inwestorów, do inwestowania w amerykańskie akcje, w amerykańskie aktywa, a jeżeli sytuacja jest odwrotna, euro-dolar rośnie, Amerykanie wycofują kapitały z Wall Street, szukają na całym świecie stopy zwrotu, a rynki emerging markets, między innymi Polska, to jest idealne miejsce, żeby szukać właśnie tutaj większej stopy zwrotu, niż można byłoby ją znaleźć na rynkach rozwiniętych. I kolejny wykres jeszcze bardziej dobitnie to pokazuje, drodzy Państwo, i odpowiada na pytanie, dlaczego w Polsce nie ma hossy od 10-15 lat, a kiedyś była hossa. I to powiązanie także bardzo ładnie to widać. Jeżeli występuje tendencja wzrostowa, ale to długoterminowa euro-dolara, to naprawdę nie ma znaczenia, kto w Polsce rządzi. Będzie hossa i to nawet hossa dziesięciolecia, pokolenia na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Ale jeżeli euro-dolar będzie spadać, to hossy na warszawskim parkiecie w długim terminie nie będzie. I drodzy Państwo, jako że teraz na rynku wygląda na to, że będzie bardzo wiele ciekawych okazji inwestycyjnych, to zachęcam do tego, żeby się zaznajomić z tym specjalnym raportem podlinkowanym tam na dole w opisie i w komentarzu. Jak szukać okazji inwestycyjnych. Ten raport naprawdę jest niezwykle interesujący, warto go znać, warto się z nim zaznajomić, żeby wiedzieć zdecydowanie więcej i zwiększyć szanse na sukces własnych inwestycji. Przypominam, nie tylko ten raport, ale wiele, wiele innych są podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu. No i teraz, kiedy mamy amerykańskie obligacje, warto je nanieść na jeden wykres i posiłkować się zachowaniem krzywej dochodowości. Widzimy, że ona od wczorajszego zamknięcia cofnęła się o 3 punkty bazowe, więc to jest teoretycznie zachęta do tego, żeby liczyć na wzrostową sesję w Stanach Zjednoczonych. Wczorajszy materiał jeden był zatytułowany w taki sposób, że to jest właśnie ten rynek, który przewiduje dobrze przyszłość. No jestem ciekawy, czy prosty model pokazujący zachowanie przed sesją rentowności amerykańskich obligacji dobrze wskaże, w którą stronę pójdzie sam indeks S&P. Na tym kolejnym wykresie chciałbym pokazać, jak ładnie teraz pracuje naniesienie na wykres w tym samym czasie zachowania rentowności amerykańskich obligacji i samego futures na indeks Standard & Poor's. Jeżeli rentowności spadają, występuje presja na rzecz wzrostów indeksów giełdowych, a jeżeli odwrotnie, rentowności idą w górę, to indeksy giełdowe spadają. Jestem ciekawy naprawdę, czy ten model prosty zapracuje także dzisiaj, a sygnalizowałby, że będziemy świadkami dzisiaj wzrostowej sesji w Stanach Zjednoczonych. No, będziemy to także bardzo ściśle monitorować. Indeks Standard & Poor's w ujęciu tygodniowym zachęca do tego, żeby dalej rosnąć, ale przypominam, czekamy na dane o inflacji, one są bardzo, bardzo istotne. Znalazłem ciekawy raport, który uzasadnia i pokazuje, dlaczego teraz tylko część spółek technologicznych tak bardzo wyraźnie rośnie. No i w tym wypadku jest to uzasadnione potencjalnymi przyszłymi zyskami, które rosną zdecydowanie szybciej i nawet najmocniej od 1999 względem szerokiej amerykańskiej gospodarki reprezentowanej przez Indeks Russell 2000. No i jestem ciekawy, jako że ta dynamika jest największa od 1999 roku, czy czasem nie jest to powiązane ze sztuczną inteligencją? A wtedy, pamiętamy, 20 parę lat temu wywołało to hossę na spółkach technologicznych. No i pytanie jest takie, czy czasem to teraz nie zwiastuje także, że spółki technologiczne jednak dobrze zwiastują, co się ma wydarzyć i że hossa na Wall Street wróci, a te spółki technologiczne będą ich bardzo wyraźnymi liderami. Indeks DAX powinien się zachowywać podobnie jak euro-dolar, ale jego siła wzrostowa euro-dolara powinna zwiastować, że relatywnie mocniej pójdą właśnie spółki europejskie. Na rynku surowcowym, przypominam, złoto i izraelski szekel to jest bardzo dobre narzędzie do tego, żeby monitorować ryzyko geopolityczne. Cena miedzi niestety zachowuje się słabo, wynika to z zachowania chińskiej gospodarki, warto być to także na tym skoncentrowanym, oraz ropa naftowa. Jako że ropa naftowa jest przy wsparciu 75 dolarów, to w takiej sytuacji uważam, że oczekiwania na to, jakie będą perspektywy inflacyjne w Stanach Zjednoczonych, bez względu na to, jakie te dane pojawią się w przyszłym tygodniu, będzie faworyzowała właśnie to, żeby rentowności spadały, indeksy giełdowe szły w górę, więc to, że kończymy tydzień poniżej poziomu 80 dolarów i to głęboko poniżej tego poziomu, będzie raczej zwiastowało i zwiększa prawdopodobieństwo, i to nawet radykalnie powyżej 50-60%, że indeksy giełdowe pójdą w górę. W Stanach Zjednoczonych główny driver inflacji to jest ropa, ale w Europie to jest gaz ziemny i w tym wypadku także będziemy się posługiwać w oczekiwaniu co do tego, jaka będzie inflacja w kolejnych miesiącach, tym spreadem, różnicą między tempem spadków, wzrostów ceny ropy naftowej, a tempem wzrostu spadku ceny gazu ziemnego. Jeżeli cena ropy naftowej będzie spadała szybciej niż gazu, to w takiej sytuacji mógłby być to dodatkowy czynnik osłabiający amerykańską walutę i sprawiający, że euro-dolar pójdzie w górę. Będziemy się przyglądać, czy ten prosty, intuicyjny model także będzie funkcjonować. No i swoim własnym życiem żyje Bitcoin. Bitcoin ma szansę, i to ogromną, zakończyć handel na rynkach regulowanych nad poziomem 36 tysięcy dolarów. Przypominam, tam jest Fibonacci ważny 38,2% i im wyżej zakończymy dzisiejszy dzień, im bardziej oddalimy się od tego poziomu, tym większa będzie szansa, że już wkrótce będziemy punktowo testować 40 tysięcy dolarów, a być może pójdziemy jeszcze bardziej w górę. Bitcoinowi bardzo sprzyjają wszystkie plotki, pogłoski o tym, że ten ETF na Bitcoina w Stanach Zjednoczonych wkrótce stanie się faktem i że Bitcoin awansuje w gronie konserwatywnych inwestorów rynków finansowych do grona tych bardziej godnych zaufania instrumentów finansowych. Moim zdaniem taka jest tego interpretacja. I na koniec polskie aktywa. Drodzy Państwo, Już część o polskich aktywach sugerowałem, mówiłem, jakie jest powiązanie amerykańskiego dolara z polskimi aktywami, ale dzisiaj najciekawsze dla polskich aktywów były najnowsze projekcje Narodowego Banku Polskiego PKB inflacji i w tym wypadku widzimy, że dane pokazują, że bank spodziewa się mocniejszych, nawet głębszych spadków tempa inflacji, a to będzie zachęta do tego, żeby obniżać na początku przyszłego roku stopy procentowe. Złoty, jak wiemy, będzie podlegać rytmowi euro-dolara, ale jeszcze raz, drodzy Państwo, przypomnę, jako że jestem nastawiony na wzrost, na popyt na polskie aktywa, więc spodziewam się także punktowego testu poziomu 4,40 na euro złotym. I zobaczymy, czy będzie jakaś interwencja z tego poziomu. Pamiętamy, 2 miesiące temu prezes Borys mówił, że najbardziej optymalne pasmo wahań 4,40, 4,60 na euro złotym. No i czy to test poziomu 4,40 nie wywoła interwencji? Jeżeli doszłoby do przełamania tego poziomu, spadną oczywiście potencjalne marże polskich eksporterów, ale będzie to także sygnał, że kapitał z całego świata szuka tutaj stopy zwrotu i to będzie naprawdę wielka zachęta do tego, żeby liczyć na dalsze spadki rentowności polskich obligacji, na dalsze wzrosty na giełdzie papierów wartościowych, która moim zdaniem jest tylko o krok od tego, żeby pokonać poziom 2200 punktów, żeby spróbować zaatakować jeszcze w tym roku, w kolejnych tygodniach opory 2330, 2400 punktów, które wynikają z bardzo prostej analizy technicznej. No i żeby znowu się warszawska giełda papierów wartościowych zachowała lepiej niż rynki emerging markets. I na tym kolejnym wykresie bardzo ładnie to widać, że rynki emerging markets próbują wzrostów, ale są tłumione słabym zachowaniem giełdy w Chinach, a Warszawa teraz odstaje i zachowuje się wyraźnie, relatywnie mocniej, lepiej, jest liderem wśród rynków emerging markets. No i potencjalny wzrost euro-dolara może jeszcze bardziej potwierdzić, że właśnie kapitał z całego świata szuka stopy zwrotu i lubi coraz bardziej giełdę w naszym kraju. Dolar co dalej? Mam nadzieję, że ten materiał bardzo ładnie to uwypuklił i powiedział, w którą stronę poruszać się, żeby lepiej zrozumieć perspektywy amerykańskiego dolara. Drodzy Państwo, jako że w tym miejscu zachęcam do specjalnych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu, to naprawdę zachęcam do tego, żeby poznać najnowszy materiał, jak szukać okazji inwestycyjnych. Przed nami perspektywy bardzo atrakcyjne dla rynków ryzyka, więc ten materiał poszerza naszą wiedzę, warto go znać oraz wszystkie inne materiały, jak na przykład myślą profesjonalni traderzy. Oraz także bardzo gorąco wszystkich zapraszam na darmową konferencję online XTB Investing Masterclass. Już w przyszłym tygodniu będzie miało miejsce to wydarzenie. Naprawdę warto się zapisywać. Poszerzanie własnej wiedzy nic nie kosztuje, a pozwala ograniczać ryzyko, zwiększyć szanse sukcesu na rynkach finansowych. Wszystkie te materiały, linki do zapisywania się na XTB Investing Masterclass tam na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Przypomnę, że widzimy się dzisiaj w specjalnym nowym formacie. Podsumowanie sesji w Stanach Zjednoczonych około 10-12 minut z krótkim Q&A. No i widzimy się także w poniedziałek rano. Stopy zwrotu dodatniej, dużej. Do widzenia, udanego weekendu, trzymajcie się, cześć!